Tu proszę elbląskiej policji, mówi Osiłek za dychę, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, z zawodu cukiernik, z dokumentami na życie przebywający obywatel na terenie Elbląga. Właśnie prowadzę Aleję Gwiazd po pieniądz na życie. Pozdrawiam wszystkich żyjących obywateli na tym świecie i wszystkich zainteresowanych internautów, którzy wchodzą w hasło Pan Woźniak Aleją Gwiazd po pieniądz na życie, patrzeć, co ja na żywo robię. Tu proszę elbląskiej policji, mówił Osiłek za dychę, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, z zawodu cukiernik, z dokumentami na życie przebywający obywatel na terenie Elbląga. Właśnie prowadzę Aleję Gwiazd po pieniądz na życie.